Dzisiaj święto Polski, Dzień Niepodległości. I z tej okazji zapraszamy wszystkich na uroczysty apel przygotowany przez uczniów i nauczycieli Polskiej Szkoły w Charlotte.
Ale po co nam ten dzisiejszy apel? Dlaczego co roku obchodzimy to samo święto?
I czy jest sens wracać do wydarzeń, które miały miejsce ponad sto lat temu?
Oczywiście, historia to nasze korzenie, tradycja. Bez tego, co było kiedyś, nie bylibyśmy tacy, jak dziś jesteśmy. Uwierz mi, przeszłość to dziś tylko cokolwiek dalej, jak mówił Norwid. Cofnijmy się w czasie, przypomnijmy sobie, jak to wszystko było, co się wydarzyło.
Trzy państwa się zebrały, kraj nasz podzieliły, niezależnej Polsce rządy narzuciły. Austria, Prusy i Rosjanie Polskę z mapy wymazały, urzędy i szkoły ludźmi swymi osadzały. Ponad sto lat trwania, trwania upokorzeń, męki pod obcym zaborem, całej tej udręki mowę nam zabrano, polskie obyczaje, ale Polak patriota tak się łatwo nie poddaje. Rodził się duch walki, rotę wciąż śpiewano o wolności kraju, skrycie rozprawiano, wielkie trzy mocarstwa w końcu się skłóciły i walkę zawziętą ze sobą stoczyły. I pierwsza brygada się wtedy zrodziła, o ojczyznę utraconą z honorem, z honorem walczyła. Dla Austrii i Niemiec wojna już przegrana, w Rosji rewolucja, w Polsce wolność odzyskana.
Znów na mapie świata polskie państwo gości. Nikt nam nie odbierze już niepodległości. Dumny biały orzeł ściany nam ozdabia. Czcimy pamięć tamtych dni, pokłon im składamy i w hołdzie wolności hymn polski śpiewamy. Do hymnu.
Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca, czemu wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, ziemi polskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, Dąbrowski, ziemi polskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Przejdzie Wisła, przejdzie Wartę, będzie Polakami. Dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Marsz, marsz Dąbrowski, ziemi polskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, ziemi polskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Twój dom jest w każdym naszym słowie, a słowa są najprostsze. Chleb, mama, dom gościnny i Wisły i Mazowsze.
I jest w czerwieni maków i w białych kwiatach wiśni, w piosenkach wszystkich ptaków i w każdej naszej myśli.
W Mazurku Chopinowskim i w czarnym węglu Śląska i tu, gdzie serce mówi, że to jest właśnie Polska.
Powiewa flaga, gdy wiatr się zerwie, a na tej fladze biel jest i czerwień, czerwień to miłość, biel serca czyste, piękne są nasze barwy ojczyste.
Jesteśmy Polką i Polakiem, dziewczynką fajną i chłopakiem. Kochamy Polskę z całych sił, chcemy, byś również kochał ją i ty, i ty. Ciuchcia na dworcu czeka, gdzie wszystkie dzieci pojadą nią poznać kraj. Ciuchcia, bo niedaleko i przygód wiele, na pewno w drodze spotka nas. Jesteśmy Polką i Polakiem, dziewczynką fajną i chłopakiem. Kochamy Polskę z całych sił, chcemy, byś również kochał ją i ty, i ty. Pierwsze jest Zakopane, miejsce wspaniałe, gdzie góry i górale są. Kraków to miasto stare, w nim piękny Wawel, obok Wawelu mieszka smok. Jesteśmy Polką i Polakiem, Dziewczynką fajną i chłopakiem, kochamy Polskę z całych sił. Chcemy być również, kocham ją i ty, i ty. Teraz to już Warszawa, to ważna sprawa, bo tu stolica Polski jest. Wisła, Pałac Kultury, Królewski Zamek i wiele innych pięknych miejsc. Jesteśmy Polką i Polakiem, dziewczynką fajną i chłopakiem. Kochamy Polskę z całych sił. Chcemy być również, kocham ją i ty, i ty. Toruń z daleka pachnie, bo słodki zapach pierników kusi mocno nas. Podróż skończymy w Gdańsku i szarym morzem można wyruszyć dalej w świat. Jesteśmy Polką i Polakiem, dziewczynką fajną i chłopakiem. Kochamy Polskę z całych sił. Chcemy być również, kocham ją i ty, i ty. Jesteśmy Polką i Polakiem, dziewczynką fajną i chłopakiem. Kochamy Polskę z całych sił. Chcemy być również, kocham ją i ty, i ty. Jesteśmy Polką i Polakiem, dziewczynką fajną i chłopakiem. Kochamy Polskę z całych sił. Chcemy być również, kocham ją i ty, i ty.
Ty jesteś Polak mały! Jaki znak twój? Orzeł biały! Gdzie ty mieszkasz? Między swymi! W jakim kraju? Polskiej ziemi! Czym ta ziemia? Moją ojczyzną! Czym zdobyta? Krwią i blizną! Czy ją kochasz? Kocham szczerze! A co wierzysz? Polskę wierzę!
Kiedyś Rosja, Austria i Prusy na Polskę mieli chytre zakusy, niestety. W końcu im się udało i zagrabili Polskę całą. Przez długie sto dwadzieścia trzy lata nie było nas na mapie świata. I jak to czasem mówią dorośli, wtedy nie było Niepodległości. Co to jest niepodległość? Teraz wiem już na pewno. Każde dziecko dziś woła, to polski dom, polska szkoła. Co to jest niepodległość? Teraz wiem już na pewno. Zaraz po pierwszej wojnie światowej powstały piękne mapy już nowe i tak to nasza historia biegła, że Polska dzisiaj jest niepodległa. Co to jest niepodległość? Teraz wiem już na pewno. Każde dziecko dziś woła, to polski dom, polska szkoła. Co to jest niepodległość? Teraz wiem już na pewno. Jedenastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnaście zapamiętamy już na zawsze. Jedenastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnaście zapamiętamy już na zawsze. Co to jest niepodległość? Teraz wiem już na pewno. Każde dziecko dziś woła, to polski dom, polska szkoła. Co to jest niepodległość? Teraz wiem już na pewno.